Czerwiec przyniósł jeszcze piękniejszą, prawdziwie letnią pogodę. Ulica, przy której mieszkała rodzina Pieczarkowsko-Sowińska, była boczną uliczką miasteczka kończącą się w polu. To, co męczące zimą, wiatry polne wpadające prosto do domu, błoto po kostki, latem stawało się przyjemnością albo w ogóle przestawało istnieć. Mieszkańcy uliczki mieli wrażenie, że bez przenoszenia się spędzają lato na wsi. Wraz z czerwcem na łeb na szyję wyciągano z dwój i trój wszystkich tych, którzy rokowali nadzieję na poprawę w następnej klasie. Dawano szansę za szansą, pytano, podciągano, przymykano oczy. Dziadziuś Pieczarkowski spoglądał na swoje wnuki okiem lekarskim i okiem dziadkowym. Zarówno jedno oko, jak i drugie mówiło mu, że wnuki są niemal dręczone, doprowadzone do stanu wyczerpania nerwowego, zwłaszcza najstarsza wnuczka, która tak się przejmowała każdą klasówką, że wprost patrzeć nie można było. Zaciskała rączki, ocierała oczy, szarpała końce pięknych, jasnych włosów, schudła, znędzniała, zamilkła. Doprowadzą dziecko do szaleństwa, zżymał się dziadek. Marysieńko, masz dobre stopnie, nie przejmuj się tak. Złego słowa ci nie powiemy, nawet jeżeli trafi się jakaś trójeczka, uzupełniała babcia. Masz tu, rybeńko, trochę truskawek. Marysiu, mówimy do ciebie, szturchała wnuczkę. Słucham? Atłasowy głos dobył się z zaciśniętego gardła. Dziękuję, nie jestem głodna. Daj jej sztucznych witamin, zalecił dziadek. Żeby te biedactwa przeżyły zakończenie roku, należy je wzmocnić. Bez przesady, wmieszał się ojciec. I tak uczą się na pół gwizdka. Nie wydaje mi się, żeby były aż tak osłabione. Zatroskana pani Alina patrzyła kolejno na wszystkie dzieci. Nie wydawały jej się szczególnie wycieńczone czy zdenerwowane. Wiadomo było, że przejdą do następnych klas. Tomusiowi, chwała Bogu, włosy trochę odrosły i nie wyglądał już tak żałośnie. Małgosia nigdy nie miała rumieńców, ale buzia jej się zaokrągliła, poweselała. Kasia kwitnie, bo przecież całe dnie spędza w ogródku pod okiem babci. Tylko Marysia rzeczywiście trochę się zmieniła, ale może dlatego, że za rok kończy szkołę podstawową i może już teraz martwi się, czy z samymi czwórkami dostanie się do szkoły średniej. Dziecko, które miało przyjść na świat za 8 tygodni, poruszyło się. Pani Alina zmieniła pozycję, przerzuciła ciężar ciała z lewej strony na prawą i dalej przyglądała się dzieciom.
To szaleństwo w dzisiejszych czasach mieć tyle dzieci, pomyślała. 5 dzieci w 35. roku życia. Przeżegnała się w duchu. Jakoś się wychowają. Pani Alina była jedynaczką i zawsze chciała mieć dużo rodzeństwa. Niektórzy ludzie pragną dalekich podróży, pięknego samochodu, a nie będąc w stanie tego osiągnąć, przekazują swoje pragnienia dzieciom. Ich dzieci osiągają to, o czym marzyli rodzice. Marysiu, powiedziała matka łagodnie i pogłaskała córkę, nie masz się czym tak przejmować. W przyszłym roku zadbasz o lepsze stopnie. Słucham? Zapytała Marysia. Tak, oczywiście. Jak to biedactwo myśli o szkole, rozczuliła się babcia. Babcia nie była daleka od prawdy. Marysia rzeczywiście myślała o szkole. Konkretnie o bocznych drzwiach szkoły, gdzie codziennie po lekcjach można było zobaczyć Marcina. Stał, wypełniając sobą całą otwartą połowę drzwi. Z dużej odległości trudno było się domyślić, czy patrzy na Marysię, czy tak sobie patrzy. Z przyzwyczajenia niemal odruchowo na każdej klasówce posyłała mu ściągę, wiedząc, jaki będzie jej los. Na ostatniej, bardzo trudnej, od której zależał stopień na świadectwie, Marysia nie posłała ściągi. Nie dlatego, że chciała ukarać chłopaka, po prostu zrezygnowała. Napisała zadania, rozwiązała je i siedziała wpatrzona w ławkę. Na 10 minut przed dzwonkiem ktoś dotknął jej ramienia. Będę pisał, rozległ się zatrwożony głos. Marysia była pewna, że się przesłyszała, chociaż słowa wypowiedziane zostały wyraźnie. Będę pisał, zaszeptał tuż za nią miły głos. Marysia jedną ręką przytrzymywała serce, drugą wyrywała z zeszytu kartkę, trzecią pisała, a czwartą osłaniała pulpit ławki przed oczami nauczycielki. Napisała wszystkie zadania i podała chłopcu kartkę. Dzięki, usłyszała. Wtedy poczuła, że świat zmienia się na lepsze. Zmieniał się z sekundy na sekundę, nie zaniedbując żadnego drobiazgu. W czasie przerwy jeszcze raz usłyszała dzięki, wsparte uśmiechem. Odpowiedziała nie ma za co i też się uśmiechnęła. Potem ze sobą nie rozmawiali, ale po lekcjach chłopiec czekał na Marysię przy szkolnej bramie. Następnego dnia w pokoju nauczycielskim zapanowało poruszenie. Nauczycielka matematyki położyła na stole dwie prace klasowe. Dwie identyczne prace, w których popełniono te same drobne błędy.
Po raz pierwszy w życiu cieszę się, że mój uczeń ściągał, powiedziała nauczycielka. Już myślałam, że mała Sowińska trudzi się daremnie. Inne nauczycielki przypomniały sobie, że na ich lekcjach mała Sowińska również się trudzi i jak dotąd bezowocnie. Może i na mojej lekcji ten wielkolud wreszcie zwróci uwagę na otaczający go świat, zamiast gapić się w jeden punkt, zastanowiła się nauczycielka języka polskiego. I zarządziła mały sprawdzian z gramatyki, chociaż wcześniej planowała wypracowanie. Doszła jednak do wniosku, że wypracowanie trudno byłoby ściągnąć w ciągu 30 minut. W czasie sprawdzianu mała Sowińska gimnastykowała się z wydartą z zeszytu karteczką, z zapisaniem tej karteczki w sposób niedostrzegalny dla nauczyciela i z podaniem jej do tyłu również w sposób niezauważalny. Potem młodzieniec w ostatniej ławce mozolił się nad przepisaniem treści kartki do zeszytu. No i popatrzcie! W pokoju nauczycielskim na stole leżały obok siebie dwie identyczne prace. Szkoda, że i tak zostanie na drugi rok, westchnęła nauczycielka języka polskiego. Ale wreszcie się odezwał, powiedziała nauczycielka matematyki. To sukces. Trzeba powiedzieć jego dziadkowi. Ucieszy się staruszek. Nim zdążyły powiedzieć dziadkowi o tym, że wnuk zauważył szkołę, sam dziadek dozorca zjawił się w pokoju nauczycielskim. Wszedł nieśmiało mnąc czapkę. Za nim pchał się Zadek, drugi opiekun Marcina. On się dziś do mnie odezwał. Dziadek był wzruszony. Pierwszy raz, od kiedy mieszka ze mną, coś powiedział, bo tak to przez cały czas milczał. Raz na podwórku zawołał, żeby przepędzić jedną dziewczynkę, która uderzyła naszego psa, a dziś odezwał się specjalnie do mnie. Nauczycielki spojrzały na siebie. Chciały wiedzieć, co chłopiec miał do powiedzenia swojemu dziadkowi. On powiedział: dziadku, a czy pies był w tym roku szczepiony? Zacytował dziadek. Myślę, że teraz już będzie dobrze. Nauczycielki pogratulowały staruszkowi i opowiedziały o małej Sowińskiej. Pokazały mu prace klasowe wnuka. A która to dziewczynka tak rozgadała mojego wnuczka? Ta, na którą on po lekcjach czeka przy bramie, powiedziała nauczycielka języka polskiego. To właśnie jest mała Sowińska. Dziadek podziękował i szybko wyszedł przed szkołę, bo właśnie kończyły się lekcje i chciał zobaczyć niezwykłą dziewczynkę. Jego zdaniem musiała to być nieprzeciętna osoba, bo na wnuczku połamało sobie zęby kilku psychologów i jedna pani psycholog. Wnuk już czekał. Stał oparty o słupek bramy. Przy sąsiednim słupku wił się we wdzięcznych dygach uczony. Targaj mocno wciągnął powietrze i przymknął oczy, badając, skąd napływa zapach kota. Leżeć, kundlu jeden, dozorca zgromił psa. Leżeć przy nodze. Nie mam teraz czasu dla ciebie.
Z głównego wyjścia szkoły wyszły dwie panienki. Jedna mniejsza, ze sterczącymi włosami, druga większa, z jasnymi, długimi lokami. Obydwie wolno przeszły przez podwórko i zatrzymały się przy bramie. Mniejsza zajęła się kotem, a większa przystanęła obok wnuka. Po chwili oboje ruszyli w kierunku głównej ulicy miasteczka. Dziadek dozorca rozpoznał obie panienki. Z miejsca im wybaczył. Teraz mogły sobie nazywać psa, jak im się żywnie podobało. Psu nic nie będzie, a dziecko dało głos. Leżeć, powtarzał do psa. Leżeć, dziadu jeden. Z rozczuleniem obserwował chudą dziewczyninę głaszczącą kocura i drapiącą go pod bródką. Właściwie to wnuk po raz pierwszy odezwał się dzięki niej. Dziadek przyglądał się scence i nagle postanowił uczynić coś dla dziewczynki. Od tego dnia osobiście nosił uczonego do szkolnej stołówki. Obok dreptał targaj z postawionymi uszami. Nie bój się, uspokajał go dziadek. To, że ci pozwoliłem zmienić imię, nie znaczy, że zamienię cię na starego kocura.